Siemanko, witajcie w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj przybliżymy Wam temat troszeczkę lamp tylnych w John Deere. Także zaczynamy. Tak więc znajdujemy się przy modelu 7730. Mamy lampę tylną. I teraz tak, mamy takie lampy w ofercie. Znaczy to jest klosz marki Hella, czyli to co oryginał praktycznie. Tylko nie jest w opakowaniu John Deere'a. Takie lampy całe, jeśli byście potrzebowali, też mamy. Nie ma z tym problemu. Rzadko kiedy zdarza się, że trzeba tą lampę całą wymienić. No w większości chodzi tutaj o klosz. Takie klosze, jak są tutaj, występują w seriach 6000, 6010, 7000, 7010, 7030, 8000. No i w wielu innych też, może wszystkich tutaj nie wymieniłem, bo aż tak moja pamięć nie sięga. Możliwe, że gdzieś w którymś modelu się pomyliłem, ale to możecie mnie w komentarzu poprawić. Tak więc takie klosze myślę, że jeszcze przypasują do kombajnów. Tak więc w takim kloszu jeszcze dodatkowo macie w zestawie śruby do montażu, także nie trzeba nic sztukować na jakieś inne dziwne śruby. No montaż jest bardzo prosty. No i przede wszystkim te klosze, jak i lampy pasują na lewą i prawą stronę. Nie jest to istotne, na którą stronę potrzebujecie. Prawa i lewa jest identyczna. I przechodzimy do kolejnych modeli. Tutaj mamy 6930, tutaj jest 6620, także cała seria 6030, 6020 posiada oto takie lampy. No lampy są tylko i wyłącznie w oryginale, bo pytacie o to. Ten klosz zewnętrzny nie jest wymienialny. Taka lampa występuje cała. Przychodzi od razu z żarówkami. No montaż nie jest jakiś też skomplikowany, myślę, tej lampy. Prawa i lewa są takie same, także czy prawą, czy lewą stronę potrzebujecie, tak jak macie to tutaj na tych ciągnikach. No jest to wszystko to samo, także nie ma z tym problemu. Te lampy występują również w seriach 5M, 5R, 6RC, także w większości najbardziej spotykanych modeli te lampy występują, tak jak też i tamte, które Wam wcześniej pokazaliśmy. To są takie najbardziej popularne w Polsce spotykane ciągniki, w których te lampy są. Więc tutaj mamy oryginał, my cały czas szukamy dobrego zamiennika. Jeden zamiennik nam się raz trafił, ale Nie spełniał naszych oczekiwań. Ten plastik tutaj, to szkło, które było na lampie, no niestety nie wyglądało tak fajnie. Wyglądało, jakby ta lampa miała z 20 albo lepiej lat. Na pewno gorzej wyglądała niż te na tych ciągnikach tutaj. Także odpuściliśmy ten temat, ale cały czas poszukujemy właśnie zamiennika tej lampy, żeby móc Wam zaoferować fajną alternatywę dla tego oryginału. Tak więc wszystkie linki do tych produktów macie na dole pod filmem. Tutaj Wam się wyświetla kod rabatowy. Myślę, że na dziś to już wszystko. Do następnego filmu. Cześć!